Na wniosek mieszkańców wracamy do tematu rozbudowy biogazowni w Turowie. Jak to wygląda z perspektywy Urzędu Gminy, bo wiemy o toczących się w tej sprawie postępowaniach.
Tak, tylko tutaj na początek może y, trzeba zaznaczyć, że biogazownia w Turowie, ona funkcjonuje już od, od wielu lat. I w tym roku inwestor z, złożył wniosek do nas, do Urzędu Gminy, o możliwość y, y, rozszerzenia, powiększenia y, mocy tej biogazowni. I tutaj też takie słowo wyjaśnienia, to jest jedno postępowanie, którego gospodarzem jest organ wójt gminy Szczecinek. I równolegle ten sam inwestor zwrócił się do powiatu szczecineckiego o wydanie zgody na powiększenie katalogu substratów, które będą wykorzystywane do biogazowni. Tutaj gospodarzem jest powiat szczecinecki. Myśmy w swoim postępowaniu na tą inwestycję nałożyli raport środowiskowy. Raport środowiskowy ma na celu zbadanie oddziaływania na y, inwestycji na środowisko. Z kolei powiat szczecinecki zwrócił się między innymi do nas o wydanie opinii w sprawie rozszerzenia tego katalogu. No myśmy tam mieli zastrzeżenia, nasza opinia była negatywna i inwestor na tą naszą opinię zaskarżył ją do Samorządowego Kolegium Odwoławczego i w tej chwili czekamy na ruch właśnie z Samorządowego Kolegium Odwoławczego. I czekamy również na złożenie raportu do, tej, do postępowania prowadzonego przez gminę Szczecinek.
Mhm. A jakie zastrzeżenia miała gmina Szczecinek? No, oczywiście mówimy o sferze postępowania, do którego jest uprawniona.
Jeśli chodzi o postępowanie, które my prowadzimy, to my chcemy, my chcemy, żeby, żeby inwestor nam przedłożył raport, z którego będzie jasno wynikało, czy i jakie będzie oddziaływanie na środowisko tej inwestycji. A jeśli chodzi o to postępowanie, gdzie myśmy wydali negatywną opinię, mieliśmy zastrzeżenia co do nie dość precyzyjnego wyjaśnienia procesu postępowania z substratem od chwili dostarczenia do biogazowni do chwili wyjścia z biogazowni produktu.
I tak naprawdę chyba to jest wszystko, co na ten moment gmina w tej sprawie może zrobić, no bo obowiązują ją pewne normy prawne.
Tak, no w tej chwili, jeśli chodzi o to nasze postępowanie, czekamy na złożenie raportu, a w tej drugiej sprawie, w sprawie naszej opinii, no to czekamy na, na decyzję S K O.
To może jeszcze na zakończenie wspomnimy o tym, że urząd pozostaje w kontakcie z mieszkańcami. Planowane są spotkania. Poprosimy też o szczegóły na ten temat.
Tak, oczywiście, że w związku z tym, że mieszkańcy nasi mają tam jakieś obawy, zastrzeżenia, było już spotkanie inwestora z, z, z nami, z przedstawicielami gminy. Inwestor, inwestor, że tak powiem, słownie, ustnie chciał nam przedstawić swoje, swoje, swoje wnioski dotyczące raportu. No, musi je przedstawić niestety w formie, w formie pisemnej. No, myśmy przekazali swoje, swoje, swoje też obawy i zastrzeżenia. Planujemy spotkanie również inwestora z mieszkańcami w Turowie.